Cześć dzieciaki, witajcie w kolejnym odcinku naszej Akademii. Dzisiaj zapraszam Was do takiego porannego rozruchu razem ze mną. Sprawmy, żeby ten dzień był lepszy. Będziemy mieć więcej energii na pewno po tych ćwiczeniach i mam nadzieję, że z radością spędzicie ze mną ten czas. Zacznijmy sobie od tego, że stajemy na szerokość bioder i będziemy najpierw ruszać naszą głową. Nasza głowa będzie mocno się wyciągała w prawą stronę i w lewą. I robimy tak kilka razy. Świetnie. Teraz idziemy uchem, czyli uchem chcę dotknąć mojego ramienia i drugiego. Próbujemy sobie maksymalnie wyciągnąć naszą szyję. I jeszcze kilka razy. Świetnie. Teraz potakujemy naszą głowę, jakbyśmy chcieli powiedzieć mocno tak. Bardzo dobrze. I robimy sobie obszerne koła. W jedną stronę robimy trzy koła. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Świetnie. Teraz przejdziemy sobie dalej, czyli do naszych ramion. Ramionka będą się podnosić do uszu i opuszczać maksymalnie w dół, tak jakbyście chcieli dotknąć podłogi. Świetnie. I w górę, i w dół. W górę, dół. I jeszcze kilka razy. Maksymalny zakres. Świetnie. Teraz robimy sobie koła. Nasze barki robią obszerny ruch w tył. Ręce możecie sobie trzymać tak jak ja szeroko w takiej pozycji jazzowej. I do przodu to samo. Obszerne koła naszymi ramionkami, żeby one się rozruszały. Trzy, dwa i jeden. Świetnie. Wyciągnij ręce do boku. <clears throat> Maksymalnie ciągniemy się na dwie strony. I teraz wyciągamy ciało, a biodra zostają w miejscu. Czyli robię tylko ruch klatką, wyciągam się w bok, wyciągam cały jeden bok i drugi. I jedna strona i druga. Świetnie.
I jeszcze dwa. I jeden. Rozluźnij. Świetnie. Przejdźmy teraz do ruchu naszej klatki. Zrobimy sobie na zasadzie izolacji. Czyli będziemy robić klatką mocno w przód, zatrzymaj w środku i teraz tak jakby ktoś mocno Was pchał w tył. Świetnie. Do środka. I znów w przód, środek, tył, środek, przód, środek, tył, środek. Ostatnie dwa razy. Raz i drugi raz. Świetnie. To samo robimy sobie na boki. Czyli bok, centrum, bok, centrum, bok, centrum. Bardzo dobrze. I jeszcze dwa. Świetnie. Przejdźmy sobie do kółeczek. Czyli mocno teraz klatka idzie w przód i zapada się w tył. W przód i w tył. Ostatnie koło. I w drugą stronę. Raz. I dwa obszerne koło, pamiętajcie. I ostatni. Hop, świetnie, rozluźnij ciało. Przejdźmy sobie do bioderek. Bioderka będą robiły ruch przez dół do jednej strony. Wyciągam całą moją boczną linię nogi i przez dół do drugiej strony. I znów przez dół w jedną. Bardzo dobrze, tak jakbyście chcieli pobujać mocno swoim biodrem. I przez dół. Przez dół. Przez dół. Ostatni raz w jedną stronę i w drugą. I zróbmy kółeczka. Kółko obszerne. W prawą stronę i w drugą. Raz i dwa. Luz. Bardzo dobrze. Rozgrzaliśmy głowę, ramionka, naszą klatkę, nasze boki ciała, bioderka. Przechodzimy sobie szybciutko do naszych nóżek. Więc prawą nogę wyciągam zgiętą do przodu. I teraz robię dłuże trzy koła. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. I raz, dwa, trzy. Świetnie. Teraz wyprostuj trzy razy nogę w przód. I raz, i dwa, i trzy. Na koniec strzepnij i odłóż nogę. Świetnie. Druga noga to samo. Zgięta i trzy koła. Raz, dwa, trzy. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Zatrzymaj, wyprostuj nogę w przód. Raz, dwa i trzy. Strzepnij i odłóż nogę. Świetnie. Weź sobie głęboki wdech I zrób skłon do przodu. Z wydechem. Przyciągnij brzuszek do nóżek. I roll wstaje do góry. Na koniec zróbmy sobie jeszcze stópki, czyli wyciągamy sobie mocno, wbijając palce. Mocno podciągam piętę do góry i zmiana. I zmiana. I zmiana. Ostatni raz. Świetnie. Możesz poruszać sobie nóżkami. Bardzo dobrze. Dziękuję Wam bardzo. Szybko czas nam uciekł. Yy, skończyliśmy na dzisiaj nasz poranny rozruch. Mam nadzieję, że czujecie się o niebo lepiej. Ja na pewno tak. Jeśli byście chcieli wrócić do poprzednich materiałów albo ten sobie na przykład powtórzyć, to pamiętajcie, że wszystko jest dostępne na mediach społecznościowych Telewizji Mazowsze. Pa!